Producent nowoczesnych bloków Silka Tempo zorganizował pokaz murowania na budowie w Brejdynach. Pan Andrzej Siwicki uczestniczył w tym spotkaniu i postanowił wypróbować bloki Silka Tempo na budowie obory w swoim gospodarstwie.
Mamy stado czterdzieści sześć krów, no i chcemy powiększyć po to, żeby po prostu no, w Unii wytrzymać konkurencję. To dlatego zaplanowaliśmy wybudowanie nowej obory, którą połączymy ze starą oborą. No i tutaj akurat byłem kiedyś na pokazie i były reklamowane y, te bloczki firmy Silka. I to mi się, powiem szczerze, bardzo spodobało, bo z tych bloczków to jest tak, raz, że bardzo szybko, duże elementy są, ładnie się to prezentuje. Tu jest y, nieduża przemarzalność z tych, bo już w internecie to wyczytałem. Y, przemakalność bardzo niska jest wody. Taka ściana y, na trzydziestu metrach, trzy dni i stoi ściana gotowa. Także to jest z takich elementów dużych i to uważam, że będę z tego powodu zadowolony i poleciłbym naprawdę innym, którzy chcą budowę prowadzić, to polecałbym naprawdę akurat właśnie te bloczki firmy Silka. To jest szybka robota, zwłaszcza jak w tych czasach <laughs> wiemy, każdy mało ma czasu, każdy się śpieszy, do kogoś goni, no to więc uważam, że z takich elementów budowa e, to pójdzie szybko. Bo jak na przykład tymi małymi, co mieliśmy stawiać, no to około dwóch tygodni, to jednak trzy dni, a dwa tygodnie to jest <laughs> duża różnica. Tutaj staną planujemy pod koniec października, bo tu jeszcze wiadomo, e, przyjdą wyciągi hydrauliczne do obornika, e, tak nowocześnie zrobimy te stanowiska już, bo to będzie uwięziowa obora, nowoczesne bardziej takie e, poidła, to wszystko już tak już bardziej nowa technologia, no bo jak już synem tak żeśmy zaplanowali tą inwestycję, to tak mówimy, żeby już tam nie powstydzić się przed zachodem. O, to główny cel, no i ulepszyć sobie, ulżyć pracę.
Bloki Silka Tempo są świetnym materiałem do szybkiej budowy obiektów rolniczych. Znakomite parametry techniczne, równe i gładkie ściany bez konieczności tynkowania. Ściany, które powstają w trzy dni zamiast dwóch tygodni. Takie argumenty przekonują rolników, którzy przecież dobrze potrafią liczyć czas i pieniądze.